Znak językowy jest synergią treści mentalnej i jej formalnej reprezentacji. Umożliwia ona między innymi referencje oraz ogólnie aktualizację znaczeń. Opisując ją, opisując aktualizację znaczeń, stwierdzimy, zwłaszcza w odniesieniu do, czy przy użyciu modelu znaku językowego, stwierdzimy, że ma ona miejsce pod wpływem bodźca, pewnej formy akustycznej bądź graficznej, czy też pod wpływem zaobserwowanego desygnatu. Sam desygnat nie jest znaczeniem, natomiast sama forma, w oderwaniu od jej treści mentalnej, nie jest znakiem językowym.
Znak językowy to również przedmiot badań wielu dyscyplin, między innymi semiotyki, nauki o komunikacji, a także językoznawstwa. Te trzy różne dyscypliny naukowe w inny sposób naświetlają istotę znaku. Dla nas, językoznawców, najważniejsze jest pytanie o to, w jaki sposób znak funkcjonuje w komunikacji, co dzieje się, że ten znak przybiera takie, a nie inne znaczenie oraz w jaki sposób istota znaku, znak jako taki i jego funkcja zmienia się w komunikacji na przestrzeni wieków. To są dla nas, językoznawców, najważniejsze pytania, kiedy patrzymy na to, czym jest znak językowy.
Znak językowy implikuje dwa porządki: mentalny i referencyjny. W porządku mentalnym mamy do czynienia ze strukturą mentalną właśnie leksemu oraz z abstrakcyjną treścią, która jest skorelowana z tą strukturą. Natomiast w porządku referencyjnym mamy do czynienia ze światem realnym. No a pomiędzy tymi dwoma porządkami zachodzą relacje transcendentalne, które jeśli by nie zaistniały, to nasza komunikacja byłaby chaotyczna.
Znak językowy jest jednym z fenomenów, za pomocą których tworzymy znaczenia. W świetle rozważań o multimodalności to stwierdzenie jeden z oznacza, że znak językowy istnieje w repertuarze innych modalności, jak na przykład obraz, dźwięk, gest, prozodia, za pomocą których tworzymy teksty multimodalne.